Witam wszystkich, z tej strony Marcin, zapraszam was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Nazi Zombies, ale na mapce Zombie Verrückt. A więc y, zwariowane zombiaki będą tutaj latać i faktycznie są one zwariowane, ponieważ zapieprzają, jakby miały co najmniej z dwustukonny motorek w dupie. Tak więc nie pozostaje nam nic innego jak zacząć. Jak będę gadał od rzeczy, to wybaczcie, ale nie dosyć, że się spracowałem, to jeszcze do tego popijam sobie trzeciego albo czwartego chyba już nawet drinka. Więc hardcore.
Great. Power's out.
Power's out! No gdzie ja jestem w ogóle? Dobra. Ła. Teraz to mogę otworzyć? Tak, to mogę otworzyć. Dobra. Zombie Verrückt. Tutaj można zrobić glitcha. I jeżeli mi się uda, jeżeli dotrwam, ponieważ mówię, to jest jedna z najtrudniejszych map, to jeżeli mi się uda, tu można wejść na przykład... <laughs> Słyszycie? Dziecko płacze. Ja pierdzielę, jaka schiza. <laughs> Słabo. Gin paskudo. Siło nieczysta. Chodźcie, chłopaki. One potato, two potato, three potatoes, four potatoes. No i na koniec jeszcze five potatoes będzie. Proszę bardzo. A, jeszcze nie wszyscy. Patrz, kurde, twardziele. Chcieliście, słuchajcie, kolejną to odsłonę z World at War. Ktoś się zapytał, dlaczego nie zrobić z tego z ulepszonego Black Ops jeden. Słuchajcie, w Black Ops jeden była jedna rzecz bardzo mocno schrzaniona. E, mówię o tych mapach, które były zaczerpnięte z World at War. E, tam dźwięki zombie były strasznie głośno. I nie szło tego w żaden sposób ustawić, żeby, e, żeby to jakoś fajnie wyglądało, żeby to fajnie brzmiało. Dlatego też, a zresztą klimat tutaj jest zupełnie inny. No zobaczcie, tu się wchodzi dziecko, płacze. O, słyszycie? Ja pierdolę, jaka szopka, nie? Co jak co, ale nie przeraża nic tak bardziej. Wypuśćmy tego dzieciaka. <laughs> Giń. Teraz jakaś kobieta płacze. Ja pierdzielę, słuchajcie, ja nawet wcześniej sobie nie zdawałem sprawy, że tam coś takiego tak słychać. Masakra. Fucking scary.
Tu mamy w ogóle Garanda.
I'm nearly out!
Jeszcze go, że tak powiem, nie wyciągnąłem, ale nie wiem, czy, czy już go nie będę używać, bo z jednej strony chociaż to bym sobie otworzył, już bym miał... Chodźcie. Wow, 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 ale mi ścieknął, to motherfucker. Jebany fucka. Masz, żryjołów.
Am I not bleeding on me?
Na kogo, na kogo, do kogo z tymi łapami? <laughs> Masz.
Screw you, maggot face!
Screw you, maggot face. Ale gardeło, patrzcie. Z wyskoku będzie. <laughs> I co? I na co wam to było? Misiaki. Oczywiście też piszecie, żeby, żebym zagrał z Kacprem. No słuchajcie, no nie mam jeszcze możliwości. Jutro, jutro. Znaczy, jeżeli to oglądać będziecie, to dzisiaj. E, zrobią mi... Dobra, nie powtórzę tego. Zrobią neta. <laughs> Bo za chwilę by to brz-, dziwnie zabrzmiało i znowu beka by była. Dawaj, otwieraj to. Otwieraj! To jest broń, która po prostu siepie jak talala. Jak talala, bo się bierze Thompsonka. I wio, maleńka. Ktoś tu coś chce? Weja, spageteria. Kurde, ale ich tam lezie. Dobijają się tam chłopaki. Sweet, czyli wypaskudziliśmy mu hejdzika. Chodź, chodź, chodź. Gdzie jest ostatni? Przyznać się. Pewnie zastanawiacie się ci, którzy nie grali w World at War, bo niestety nie można było tego zrobić w, e, w, tej, w tym remake'u, <laughs> czyli w Black Ops jeden. E, na czym polega glitch? Glitch polega na tym, że kupuje się bouncing bety, odstawia się jedną, tak żeby mieć tylko jedną i gdzieś tam pod koniec rundy, jak sobie zrobimy jakiegoś kadłubka, to weźmiemy, postawimy bardzo szybko bouncing bety i w, zaraz potem e, zakupimy perka, jeżeli będziemy mieli wystarczająco dużo kasy. Jeżeli zakupimy tego perka i znikną nam ręce, to będziemy w stanie e, mieć trzy bronie na przykład. Tak więc tak to... O, trochę więcej właśnie tu chłopaki. Zamknijmy tu na chwilę. Bo ja najbardziej nie lubię, jak mi z tej strony tu wchodzą. To jest jedno, co było tutaj deprymujące, to patrzcie to. Normalnie aż, aż ma się wrażenie, że, że coś faluje i tak dalej. Choroby morskiej można się nabawić. O, jak pięknie. Bum. Kablui! Motherfuckers. Motherfuckers! Dobra, dawać.
Na to, na to poczekamy troszkę. Razy dwa. Niech kilka zombiaczków wyjdzie, to będziemy ich siepać. Dawaj, już tu jakiś wyłazi. Dobra, chyba... Chyba tak tego nie, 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 nie rozegramy. <laughs> Dawać mi tu ich. Im szybciej, tym lepiej. Dzięki temu będziemy mieli mnóstwo punktów. Uciekł mi. Suka. Już nie. Kurde, sporo ich tu lezie. O Jezus Maria, co ja zrobiłem? Najgorsze jest to, że ta mapa jest strasznie zamknięta i tutaj jest... Są wąskie przejścia, więc możemy wyrwać kleksa bardzo szybko. O, te cholera. Tego to ja nie chciałem. Dobra, trzeba by było otworzyć już y, jak najszybciej tutaj. Y, kurde, no nie wiem, czy dam radę teraz. Czy już tam iść? Dobra, idziemy, no trudno. Najwyżej otworzę sobie naokoło to wszystko. Dawaj. Sporo kasy. Lipa jak się zaczyna z tej strony. Dobra, otwieraj te wrota. Dobra, lecimy od razu z powrotem, bo jeżeli oni nas tutaj przymkną, to będziemy mieli pozamiatane. Także teraz musimy znowu zbierać mamonę. O cholera, będzie ciężko. O, o, już lecą. Pobronimy się tu trochę. O, o. Mam nadzieję, że mi tam nie wyjdzie nikt z dołu, bo tam przy, przy, e, przy boksie stoi, e, znaczy są takie, jest taka piwniczka, z, których, z której oni mogą wychodzić. Mam nadzieję, że nie wyjdą. Trzymajcie tam. Dobra, jest kadłubek, jeden i drugi. Jeszcze sobie punktów natrzepiemy. Ale patrzcie, jak się lampa zaczęła bujać. Pik, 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 pik.
Dobra, tu jest jeszcze jeden. Dobrze, im was więcej, tym lepiej. Kadłubek zostanie. Może mi się uda. Chyba wystarczająco kasy będę miał. Patrzcie. Teraz idę na dół. Kupimy pierwsze sobie co? Jaggera. Jagga, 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 jagga. Jagga, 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 jagga. Dobra, zostawiamy jedną minkę. Tak gdzieś, no nawet tu. I teraz patrzcie, nie wiem, czy mi się uda. Bo to trzeba zrobić w odpowiednim momencie. Rzucamy, kupujemy i... I nie ma rączek. <laughs> Oszukujemy trochę. Będziemy mieli trzecią broń, ale powiem wam, że tutaj to jest dosyć przydatne, bo... Eee, czekajcie, tysiąc osiemset. Dobra, nawet jeżeli dostanę jakąś durną butelkę, to i tak i tak będę w stanie kupić coś. Może i nie. Dobra. I patrzcie teraz. Jest M P czterdzieści, jest S T G czterdzieści cztery i jest Thompsonik, i M P czterdzieści i S T G. I tak można zrobić, słuchajcie, e, w każdym przypadku. Można tutaj to zrobić teraz. Jakbym miał wystarczającą ilość kasy, to bym mógł właśnie, e, też, e, tutaj tak uczynić. Dobra, szorujemy na dół. Zazwyczaj zaczynam gdzieś tam z dołu. Mógłbym w sumie coś kupić w tej chwili, bo e, dziewięćset pięćdziesiąt mam, więc wystarczyłoby. Dobra, tu postawimy sobie tak na wszelaki wypadek, jakbyśmy się zblokowali. O, patrz, i patrzcie, to jest właśnie to, jak oni zapierdzielają tutaj. Oni są naprawdę verrückt. Sie sind verrückt. Du Arschloch. Ja, ja. Dawaj. No dawać, miśki. What a shot. Dobra, to jakiś misiek idzie. Zajmij się nim. Wyjazd. Kurde, jak oni tu zapieprzają. To właśnie było najgorsze w tej części, że oni strasznie szybko biegali i nie było czasu nawet na przeładowanie. Dobra, trzeba uciekać na chwilę. Zaraz będziemy musieli kupić jakąś lepszą... Wow, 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 wow. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Kabluj mamy, do tego mamy gun, M O, M O, M O, M O. A więc możemy mieć mnóstwo kapsiorki. Jeszcze chwilkę pozbieram sobie kapsiorę, słuchajcie. Eee, I spróbuję zrobić jeszcze raz taki motyw z, mm, z speed reload, czy tam sleight of hand, czy też szybkim przeładowaniem. <laughs> Jak to woli.
No, zginąłbyś. Łajzo. <laughs> Dobra, leci to. Gdzie oni są? Patrzcie, patrzcie jak przeskoczył. Normalnie jak Chuck Norris. Dobra, dobra, już tam se nie machaj tymi łapkami tutaj mi za plecami.
Still hungry?
M P czterdzieści jest dobre na wszystko. <laughs> W Die Rise... Nie, Kino der Toten. Kino der Toten to była najlepsza broń, słuchajcie. I jeszcze nie, nie upgrade'owana. Można było, można było przejść praktycznie kilkadziesiąt leveli.
You picked on the wrong Marine.
Tylko i wyłącznie z tą bronią. Trzymaj. Kablui! Walk to me! <laughs> Dobra. Mamy wystarczającą ilość kapuchy, żeby zrobić jeszcze taki mały manewr. Dobra, lecimy jeszcze raz, to zrobimy. Tak jest, zrobimy to jeszcze raz. Powtórzmy to, bo to było bardzo przyjemne. Pytanie, czy mi się uda. Dobra, uwaga. One, two, three. Chyba się udało. <laughs> Ale ze mnie oszust. <laughs> Tylko że wiecie co? Czasami jest tak, że się zaczynamy motać z tymi brońmi. A, dawaj.
Limbs are gonna fly!
Patrzcie, M P czterdzieści, S T G, Thompson i Seft Double Barreled. Dawaj, losowanko jeszcze jedno zrobimy. Oh yeah! A, weźmiemy sobie... Dobra, może to jednak.
Let's see how they like this.
Oj, na pewno im się spodoba. Oj, na pewno im się spodoba. Ale nie martw. Bar, bar weźmiemy za, e, za to.
Now you're talking.
I tak daleko nie przejdę, słuchajcie, bo tutaj naprawdę ciężko jest. E, Jak się zblokujemy, to już jest kaplica. Kurde, lepiej wziąć chyba niż S T G. S T G dosyć cienkie jest. Fajnie wygląda, ale jest cieniuśkie. No dobra, i teraz możemy siepać, cholera. Dawaj. Gdzie jest ten gumiś? Jeszcze przydałoby się mm, double tap. I by było miodzio. Zamknijmy sobie na razie tutaj e, tę ściankę. I te dwa okna, bo to są takie okna, gdzie oni najszybciej wchodzą. Najłatwiej, najłatwiej mogą nas zaskoczyć. O, no pięknie. Jeszcze dostałem ammo. Na cholerę mi to ammo teraz, jak ja mam aktualnie w tej, w tych wszystkich e, broniach max. Hmm.
<laughs> Chociaż tyle. <laughs> No chodź, chodź, misiu. Spieprzaj, dziadu. <laughs> Dobra, jeszcze tu leci. Dobra, gdzie? Gdzie z tym ryjem? <laughs> O kurwa. Dobra, zaciągnijmy ich troszkę. Użyjemy sobie tego, bo
What a shot!
to jest właśnie broń do, do takich celów.
Kick ass!
Służąca. Okej. Spróbujemy zrobić to jeszcze raz. Nie, nie, nie damy rady, bo tam dwa tysiące to kosztuje. No nie, no nie mów, że tutaj niszczysz mi to. Kolego. Dobra, szybko, szybka zmiana. Aha, mam już przeładowane. W sumie to mogłem od razu postawić tu. Dobra, zostawimy sobie tą jedną. Już coś leci? Kurde, ale oni szybko zbiegają tutaj, zobaczcie. M G czterdzieści dwa by się akurat tutaj przydało. Bo szybciej jednak przeładowywuje.
You picked on the wrong Marine!
Dobra, ale teraz mamy spoko loko. Z tym instakillem i z, z taką, i z taką ilością w magazynku powinniśmy... E, no wypierdzielaj. <laughs> Gdzie oni są?
Get back in the dirt!
Jeszcze razy dwa. Spieprzaj. <laughs> Dobra, kurde, poszło nam. Dobra, gdzieś tam się ktoś dobija. Nie wiem gdzie, ale gdzieś ktoś się tam dobija. Chyba u góry jest teraz, będzie zbiegał z tamtej strony, tak jest. Dobra, weźmiemy tego mułka na granacika. Potato Smasher. Masz. Oh yeah. Podobało ci się to? <laughs> Spróbujemy zrobić jeszcze jeden myk. Ciekawe, czy nam się uda.
Chyba się udało. Tak jest, patrzcie. <laughs> Kolejna, kolejna broń będzie do kolekcji. Pestek to nam na pewno nie zbraknie, ale zablokować się na pewno zablokuje. To, to gwarantowane. Można w takich przypadkach też kupić broń ze ściany, nie ma z tym problemu. Aczkolwiek nie wiem, bo mam już wtedy bara. Nie wiem, czy drugi bar bym też dostał. Tak więc wolę tutaj losnąć. Peszo bym dostał, cholera, albo Rayguna. Aha, albo misia. Albo misia. Kurde, lepiej stąd spierdzielać, bo ten gamoń się nadzieje jeszcze na minę. Chodź, chodź, chodź. Chodź tu, ciołku, matołku. O, pięknie. Nie ma tu gdzieś miny? Nie ma. Co to jest? Nie chcę tego. No chyba sobie jaja robicie. <laughs> Jaka broń? Flamethrower!
Burn the bastard!
Let's burn the bastards! To w sumie by się z jednej strony przydało, ale jeszcze zalosujemy. I ewentualnie wymienimy na coś. Oh yeah! Oh yeah! Dobra, flamethrowera zamienimy.
A ray gun?
Ray gun! Yes, my friend! Ray gun! Dawaj. Kurde, jak ja tego nie lubię efektu. Spierdzielaj. Z tym, że Ray Gun też może mnie zabić oczywiście, bo dosyć często właśnie w ten sposób robię, że na Rayguna on ma tutaj dosyć, dosyć mocne obrażenia sam zadaje, jeżeli bardzo blisko strzelamy z niego. Dobra, zostawmy sobie tutaj na wszelki wypadek. Dobra, chodźcie. Teraz troszkę szybciej będziemy zabijać, bo jednak mamy double tapa.
You brain dead bastards ain't getting close!
E, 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 e. Zwariowałeś. Wow, wow, wow! Nie! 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 Wow! Jaki fuks! Spierdalać. <laughs> Nie! Ale leżę! Kurde!
Get back in the dirt!
What the fuck? Leżę! <laughs> Ja pierdzielę, to jest naprawdę trudny ten. Mogłem naokoło biegać, bez sensu zrobiłem. Ale się przyblokowałem trochę. No i to jest właśnie to, zobaczcie. Tyle broni, a mimo to tylko jedenaście rund, tak więc... No niestety, tak czasami bywa, a tym bardziej bywa tak na właśnie Zombie Verrückt. <laughs> Dobra, to by było na tyle, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie i czekajcie na betę w moim wykonaniu z Battlefield trzy, Battlefield cztery, nie Battlefield trzy. Dobra, zatrzymajmy to. Dobra, trzymajcie się, cześć.